Tu, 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 tu. Cześć, hej, witajcie z tej strony Bartosz z Klocków. Dzisiaj jest czwartek i otwieramy sobie dość nietypową paczkę, bo dużą, niezapowiedzianą, czy nie, była zapowiedziana. Tutaj tak w takim jednym filmiku będziecie mogli go sobie właśnie obejrzeć. Wypatrujcie tutaj właśnie tego rogu, bo postaram ten filmik właśnie włączyć do tego filmu. Boże święty, co ja mówię. Postaram, by się tutaj pojawił, więc wypatrujcie tego rogu. A słuchajcie, był to film właśnie, gdy otwierałem paczkę, którą dostałem na Mikołajki. Ale my nie o Mikołajkach, tylko o tym. Słuchajcie, dzisiaj jest czwartek, jutro jest premiera Gwiezdnych Wojen. Nowej, słuchajcie, części, trzeciej sagi. Bo słuchajcie, ja się po prostu tak bardzo jaram. Po prostu nowa saga Gwiezdnych Wojen jest skończona w tym roku. Będzie skończona jutro. No i słuchajcie, jutro właśnie będzie premiera. Myślę, że wszyscy po prostu wielcy afole, jak i mniejsi afole Gwiezdnych Wojen to o tym wiedzą i pójdą na premierę. I słuchajcie, ja takim wielkim afolem nie jestem. Znaczy byłem afolem. Jak miałem chyba tam, jak chodziłem do pierwszej, trzeciej klasy podstawówki, to byłem właśnie takim afolem i właśnie wtedy, nie, Malevolence miałem już kupiony o wiele wcześniej, bo o tym już też mówiłem w jakimś odcinku, ale nie pamiętam. No i, ale dobra, mnie o tym. No i słuchajcie, ja jutro też idę na premierę. Na 18:50. I słuchajcie, jeśli będziecie też iść na premierę, a jesteście tacymi, ale lubicie oglądać mój kanał i w ogóle chcielibyście mnie kiedyś zobaczyć, tak naprawdę, to tam właśnie będę o 18:50, a ja oczywiście będę wcześniej, bo o tej godzinie się zaczyna film. No i jeśli będziecie chcieli mnie zobaczyć, to będę miał do rozdania właśnie takie uloteczki. Ale staram się też zrobić inne, właśnie takie typowo Gwiezdne Wojny. Ale nie wiem, czy to mi się uda na jutro zrobić. Nie wiem, słuchajcie, muszę pomyśleć. Ale właśnie, jeśli będziecie chcieli mnie zobaczyć, to o, będę w właśnie takiej koszulce ze Star Warsami. Ale oczywiście to nie ma być żadna zachęta, nie, że musicie mnie zobaczyć, tylko jeśli będziecie na tą godzinę chcieli obejrzeć film, bo tak, bo na przykład, nie wiem, chcecie na tą godzinę, to ja mówię, że tylko akurat tam będę, nie, że musicie tam być i mnie zobaczyć, że mam, wow, będzie jakieś fajerwerki. Nie, ja sobie tak będę spokojnie pójdę na film, a jeśli wy będziecie chcieli o tej samej godzinie, to Będziecie mogli mnie zobaczyć, nieważne. No i słuchajcie, ja już mam tutaj nożyk. No i zaraz po intrze zabieramy się do otwierania tej Star Warsowej paczuszki. No i mam nadzieję, że Wam się intro podobało. No i co? Pierwsze nacięcie, zaraz zobaczycie, co tam jest. Zaraz ja muszę się trochę przybliżyć ze statywem. No i słuchajcie, jak widzicie, tutaj paczuszka jest ze smyka, oczywiście typowo świąteczna. No i o tak, przecinamy, słuchajcie. No i już, słuchajcie, uwaga. Ta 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 ta. No dobra, to jeszcze jest taki ten, dobra, nieważne. Ech. Może się trochę chyba oddalić. Jejku. O, dobra. I patrzcie. To jest właśnie to. Ta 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 tam taram taram tam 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 taram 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 taram.
Tam, tarararam, tararam, tam, taram, tam, tararam, tarararam, taram, tararam, tam, tam, tarararam, tarararara. O, już nawet piesek przyszedł, patrzcie. Zobaczcie, co ja tutaj dostałem. No już chyba go to nie zachwyciło. Dobra, więc teraz muszę zrobić malutkie cięcie, by to sobie spokojnie, na spokojnie wypakować. Jejku, jakie to duże. No i słuchajcie, koniec sagi, więc ja też coś typowo Star Warsowego musiałam przygotować, no bo wiecie, koniec sagi, wielka chwila po prostu. Trzecia saga, o, chyba jednak piesek się trochę zainteresował zestawem. Zainteresowałeś się piesek? Chyba nie ma ochoty na wywiad. Dobra, nieważne. No i tak, właśnie koniec sagi, nie wiadomo, czy jeszcze się zobaczy nowe części Star Warsów. Nie wiadomo, no dlatego ja przygotowałam właśnie coś typowo na koniec, wielka, wielka chwila, wielki statek. No i jest. Słuchajcie, nie wiem, jeśli wy go możecie nie znać, bo to jest po prostu najpopularniejszy statek Gwiezdnych Wojen, najpopularniejszy statek historii, najlepszy statek historii. Po prostu to on, ale on jest na moim drugim miejscu lubialności, bo na pierwszym jest oczywiście Malevolence, który mam w częściach, ale nieważne o tym. No i tak, patrzcie w ogóle jakie to jest grube. O, to jest moja ręka. To jest takie grube jak moja ręka. Super. A całe pudełko, no takie. Teraz zobaczymy, czy... I właśnie tak też chciałam zobaczyć, czy to pudełko jest większe od tego, które... Ojejku, czy ten zestaw jest większy od tego, który dostałem na Mikołaja, czyli... O! Kurort narciarski? No, jest większe. Jeśli wielkością jest takie same, to znaczy szerokością jest takie same, ale długością już jest mniejsze. I o wiele, wiele bardziej chudsze. I tak. I pewnie większość kupuje te zestawy dla figurek, ale ja kupiłem ten zestaw typowo dla tego tutaj sokoła. Bo no figurki też są takie fajne. Nowy Artuditu, ja nowego Artuditu nie mam, ja mam tego starego. Jest jeszcze droid nowy. Nowa postać, jest jeszcze Finn, oczywiście Tripio, bez czerwonej ręki, Chewbacca, no i Lando Calrissian, już taki trochę starszy, ale fajnie.
A gdzie jest Han Solo? A gdzie jest Han Solo? Słuchajcie, to jest właśnie największy minus. Największy minus. A właśnie. Sokół Millennium bez Hana Solo. Nie wiem, znaczy, wiecie, jest jeszcze 2019, jeszcze obchodzimy to dwudziestolecie. Mogliby tutaj jeszcze dać tą taką limitowaną wersję Hana Solo, na przykład tego z Hoth, bo na pewno było jeszcze inne wersje Hana Solo niż ten, który się pojawił w tym Battle Packu na dwudziestolecie. Na pewno były. Dlaczego nie mogli tutaj dać? Przecież to jest Sokół Millennium, statek Hana Solo. Znaczy wiem, on kiedyś należał do Lando Calrissiana przed Solo, a jest to wytłumaczone właśnie w najgorszym filmie Star Warsów, czyli Han Solo, ale nieważne, nie o największej porażce Star Warsów. No ale właśnie mogliby tutaj dodać. Jest jeszcze 2019, przynajmniej jak ja to nagrywam. No i mogli przecież dać. No, nie wiem, dlaczego nie dali. Ale w ogóle patrzcie, jakie to pudełko jest fajnie zrobione. Tutaj są takie, patrzcie, klocuszki. Jeszcze nawet Kylo Ren jest z Lego. Zobaczmy, jak on się prezentuje. Jak pudełeczko się prezentuje z tyłu. O! Mam tutaj fajną, śmieszną animację. Tutaj zobaczmy. No, fajnie. Ja właśnie Sokół Millennium z tego słynie. Właśnie to jest taka chyba funkcja, która jest najwcześniej, najpóźniej, nie wiem. Ona jest chyba od pierwszego Sokoła Millennium, że można tak tutaj sobie wsadzać figurki. Tutaj można jeszcze tym działkiem kręcić. O, patrzcie, nawet ten z dołu też jest. Bo wiecie, ja tego nie wiem. Ja tego nie widziałem, bo wiem. Brodaty Geek już to recenzował. Ale ja specjalnie nie oglądałem jego recenzji, by nie psuć sobie apetytu. No i teraz jak tak patrzę, to o, są szachy. Są szachy 3D. Patrzcie, są szachy 3D. Ale po prostu mnie to jara. I słuchajcie, jest to chyba mój ulubiony Sokół Millennium. Nie wiem, tak mi się podoba. Może jest tutaj mało rzeczy, ale tak naprawdę jest wszystko, co jest do życia potrzebne. I właśnie mi się to zawsze podoba. Na przykład w jakichś kamieniczkach, że jest jakaś kuchenka, miejsce odpoczynku. I właśnie tak tutaj też jest. Jest mini kuchenka, może mini, ale przynajmniej jest. Miejsce odpoczynku, bo też łóżka. Jest jeszcze te szachy 3D, czy tam 3D, czy to są w ogóle szachy? Nie, to jest jakaś gra, ale nie wiem. No super, odkurzacz się włączył, muszę go wyłączyć. No, odkurzacz się włączył, bo on się zawsze właśnie o tej godzinie włącza. A jest chyba 11? Tak, nie wiem, zaraz muszę zobaczyć, która godzina jest. Jest, no 11. Za dwie 11. No i też ten tutaj kokpit. Jest jeszcze ta kuchenka.
No i to te takie wystrzałki. Nie wiem, ten statek pewnie będzie miał mnóstwo minusów, ale mi się on naprawdę podoba. To jest chyba mój ulubiony właśnie Sokół Millennium. O, jest jeszcze ta skrytka. A nie. Tak, to jest ta skrytka. Gdzie ten Han Solo się schował w tej trzeciej... Nie, to jest... Nie, czwartej, Boże, stwu, co ja mówię, czwartej części. No i, no słuchajcie. Ja już się po prostu nie mogę doczekać. Jak mówicie, możecie słyszeć po moim głosie, jestem po prostu podjarany w niej bardziej niż Klockozaur nawet. Chociaż nie, nic nie przebije jego zachwytu, bo wiecie, Klockozaur właśnie chyba 2 lata temu albo rok temu. Wydaje mi się, że to było rok temu. Nabył sobie właśnie Sokoła Millennium, ale nie tego, tylko tego z Przebudzenia Mocy, bo tego jeszcze nie było. No i tak. To jest, słuchajcie, to. No i zapytacie pewnie, czy będzie speed build. Nie będzie speed buildu. Nie będzie. Będzie po prostu tak, że... A zresztą zobaczycie. Bo już w specjalną sobotę otworzymy sobie to i będziemy razem budować. Więc ja już się nie mogę doczekać. No i co? Do zobaczenia na premierze Star Warsów, jeśli będziecie. Bo ja, słuchajcie, słyszałem, że ten... Że część, słuchajcie, jest tak... Nie wiem, czytałem gdzieś pierwsze opinie, że już był film. Pierwsze opinie już czytałem, że ten film mógłby zostać podzielony na 3 filmy. Tak. Tak, wczoraj jak... Tak, czytałem sobie, że ten film mógł być podzielony na 3 filmy. Czyli, że albo jest taki długi, albo tyle się tam dzieje. Ja bym stawiał za tą drugą wersją, że aż tyle się tam dzieje. Posłuchajcie, przez to. No. Mam nadzieję, że ta część będzie najlepsza, bo te dwie, które były, to wiecie wszyscy, że istna porażka. Znaczy nie, pierwszą część tej nowej sagi, czyli Przebudzenie Mocy, przeżyje. Bo mi się nawet podobała, całkiem fajnie. Ale druga część, czyli ósma, która się Klockozaurowi podoba najbardziej, to jej nie przeżyje kompletnie. A zwiastuny tej części, czyli Rise of Skywalker, Skywalker Odrodzenie, są, słuchajcie, obiecujące. I coś czuję, że ta część będzie mi się po prostu podobać najbardziej. Nie wiem, możliwe, że jeszcze bardziej od Mrocznego Widma. Bo wiecie, to taki film, który... No nieważne. No i tak.
Uff. Powiem wam, że coś jeszcze na gwiazdkę będziecie mogli zobaczyć ze Star Warsów. Będą i figurki, i zestaw. I to taki zestaw, którego, słuchajcie, nie widziałem na polskim LegoTubie. Znaczy, nie. Maciek i Klocki recenzował niedawno taki zestaw. Ale ja będę miał taki sam, tylko że w mniejszej wersji i trochę starszej. Więc pewnie już się domyślacie, co to jest, ale nieważne. No i tak. Ja po prostu czekam na tą część Star Warsów. Jutro muszę po prostu iść. Jutro. Jejku, podjarany taki jestem teraz, że nie panuję nad sobą. Jutro się wszystko przekonamy, jaka to będzie część. I trochę się boję tego Imperatora, jak on będzie teraz wyglądał. Bo jakimś cudem on powrócił. To jest dziwne. Naprawdę dziwne. A potem ma być też wyjaśnione, kim był Snoke. Więc słuchajcie, jestem za tą drugą wersją, że tyle się tam dzieje, że można to podzielić na 3 filmy. Dobra. Słuchajcie, mam nadzieję, że będziecie czekać na układanie Sokoła Millennium, a ja się już z wami żegnam. Bye.